Poznajcie Wojtka. Wojtek ma mnóstwo energii i jest zadowolony z życia. Ma siłę na realizację swoich celów. A to jest Konrad. Jest wiecznie zmęczony. W ciągu dnia marzy o tym, aby się położyć, a w nocy nie może zasnąć, scrollując telefon.
It's time to stop!
Różni ich 6 nawyków, które poznasz w tym filmie, a dzięki nim zmienisz swoje życie na lepsze. Wojtek zaczyna swój dzień od porannego treningu. Kilka kilometrów biegu pobudza go na resztę dnia. W tym samym czasie Konrad odsypia kolejną nieprzespaną noc. Według badań przeprowadzonych przez Madi Pasquarello, poziom aktywności fizycznej może wpływać na zmęczenie. Badania wykazują, że co prawda wysiłek fizyczny sprawia, że czujemy się bardziej zmęczeni, to aktywność fizyczna wykonywana kilka razy w tygodniu w rzeczywistości zwiększa nasz poziom energii. Ćwiczenia powodują wytwarzanie większej ilości mitochondriów, czyli części komórki odpowiedzialnej za produkcję energii. Jeżeli praktykowałeś ranne bieganie, to z pewnością potwierdzisz, że pomimo chwilowego zmęczenia, trening powoduje długofalowy przypływ energii na calutką resztę dnia. Jeżeli masz zamiar wybrać się na wieczorny trening, nie warto tego robić przed pójściem spać. Wysiłek fizyczny powinien odbywać się przynajmniej kilka godzin przed zaplanowanym snem. Nasz organizm bardzo lubi rutynę, dlatego przed snem powinniśmy starać się raczej wyciszyć, a nie pobudzać nasz organizm. Konrad uwielbia energetyki. Nie wyobraża sobie dnia bez puszki Monsterka. Słodki napój daje mu energię. Ale czy na długo? Wojtek woli bardziej naturalne sposoby pobudzania. Dlatego od czasu do czasu napije się yerby lub kawy. Wielu z nas nie wyobraża sobie poranka bez filiżanki kawy. Piękny zapach, smak i przede wszystkim swoisty rytuał. Kofeina mimo wielu zalet ma również swoje wady. Energetyk jest w stanie pobudzić nas na 2 godziny, kawa na 4, a yerba nawet na ponad 5 godzin. Na rynku mamy o wiele więcej rodzajów pobudzaczy. Gdy ich używamy, warto zapoznać się z ich czasem działania i przyjąć odpowiednią dawkę. Aby zapobiec problemom ze snem, ostatnią dawkę kofeiny powinniśmy przyjąć maksymalnie 6 godzin przed snem. Pamiętajmy, że jakakolwiek ilość kofeiny zmniejsza wytwarzanie melatoniny przez nasz organizm, czyli hormonu odpowiedzialnego za jakość naszego snu. Konrad chodzi do pracy, pracuje 5 dni w tygodniu przez 8 godzin, często biorąc nadgodziny. W pracy nie robi przerw, jest wypalony i nie ma satysfakcji z wykonywanych zadań.
Później wraca do domu i w ramach odpoczynku ogląda telewizję z browarkiem w ręku. Nie posiada żadnego hobby ani odskoczni od ciężkiej pracy, co prowadzi go do zmęczenia. Kojarzy ci się ten schemat? Jeśli tak, to zobacz, co zamiast tego robi Wojtek. Wojtek pracuje w miejscu, gdzie ma możliwość dostosowywania godzin pracy do swoich potrzeb. Robi to, co sprawia mu przyjemność, dzięki czemu wykonuje swoje zadania dużo lepiej i efektywniej. Gdy wraca do domu, realizuje swoje pasje i wypoczywa w lepszy sposób od Konrada. Zamiast pozornego wypoczynku przed telewizorem, idzie na spacer lub sięga po książkę. Jak mówią badania WHO z 2016 roku, 745 tysięcy osób zmarło w wyniku udaru lub chorób spowodowanych przez przepracowanie. Jest to zatrważający wynik, który pokazuje, że przepracowanie może prowadzić nie tylko do zmęczenia, ale nawet do śmierci. Mówi się, że jelita to nasz drugi mózg. To, jak się odżywiamy, ma nie tylko wpływ na nasz wygląd, ale również na samopoczucie. Wiele badań wykazało, że spożywanie produktów zawierających tryptofan, czyli na przykład produkty mleczne, wpływa pozytywnie na jakość snu. By poprawić jakość swojego snu, musimy zwrócić uwagę jeszcze na dwa hormony. Melatonina występuje w produktach pełnoziarnistych czy owocach takich jak na przykład wiśnie. Oraz serotonina, występująca na przykład w rybach, bananach czy pestkach dyni. Są one kluczowe, by poprawić jakość naszego snu. Przed snem powinniśmy unikać słodyczy, wysokobiałkowych dań czy ostrych posiłków. Uwierz mi, że po tego typu jedzeniu rano będziesz strasznie zmulony. Kojarzysz dni, w które prześpisz 12 godzin i wcale nie jesteś wypoczęty? Odpowiednia ilość snu jest kluczową sprawą, a niedobór snu jest tak samo szkodliwy jak jego nadmiar. W takim razie, ile powinniśmy spać? Nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie, ponieważ każdy z nas jest inny. Jednak przyjmuje się, że powinno to być od 7 do 8 godzin w przypadku osoby dorosłej. Stres towarzyszy nam w życiu codziennym, a jego nadmiar z pewnością prowadzi do zmęczenia oraz do wielu innych problemów. Może wywołać m.in. problemy z zasypianiem, czy nawet zaburzenia odżywiania. Ale co ty możesz zrobić, aby go zredukować? Badania wykazują, że osoby medytujące zmniejszają poziom stresu w swoim życiu. 15 minut wyciszenia organizmu dziennie potrafi zredukować stres nawet o 30%.
Znalezienie hobby również może znacząco obniżyć poziom stresu. Chwile w ciągu dnia, gdzie możemy zająć się czymś, co naprawdę lubimy i co możemy nazwać swoją pasją, skutecznie nas odstresują. Pamiętajmy, że stres przyczynia się do rozwoju chorób w naszym organizmie. Jeżeli w Twoim życiu stres jest na wysokim poziomie, to możesz się liczyć z tym, że będziesz dużo bardziej podatny na choroby, takie jak nadciśnienie czy depresja. Wszystkie wyżej wymienione rzeczy powodują, że jesteś zmęczony. I to od Ciebie zależy, czy dzięki temu, że je poznałeś, zmienisz swoje życie na lepsze. I czy będziesz żył jak Konrad, czy może jak Wojtek.